Rok temu byliśmy w podobnej sytuacji do waszej. Staliśmy przed wyborem szkoły ponadgimnazjalnej. Jest to wybór bardzo ważny. Mamy nadzieję, że nasz film pomoże wam wybrać właściwie.
Zapewne słyszeliście, że nasza szkoła ma cztery sale gimnastyczne, jest ogromna, ma bibliotekę, internat, bogatą bazę dydaktyczną. Ale czy przekonuje was to? Nas średnio. Chcieliśmy wam pokazać szkołę od strony, jaką widzi ją uczeń. Chodźcie. Pierwszymi osobami, które spotykacie przy wejściu do szkoły, są dyżurni. Co należy do zadania dyżurnych?
Przede wszystkim zadaniem dyżurnych jest pomoc. E, Przejawia się to udzielaniem informacji, noszeniem dzienników oraz zapisywania przybyłych gości do naszej szkoły.
Tutaj widzicie gabinet pana dyrektora, a tutaj sekretariat. Wejdźmy do sekretariatu.
Być może pani sekretarka udzieli nam jakichś ważnych rad. Jakie dokumenty musi złożyć trzecioklasista, który chce dołączyć do naszej szkoły?
W pierwszej kolejności powinien przynieść podanie wygenerowane z systemu, które musi być podpisane przez ucznia i przez rodzica lub prawnego opiekuna. Również do podania powinno być załączone dwa, dwie fotografie. Do klas technikalnych i do zasadniczej szkoły zawodowej uczniowie powinni dostarczyć zaświadczenie lekarskie o braku przeciwwskazań do kształcenia w wybranym przez nich zawodzie. Takie zaświadczenie powinien wydać lekarz medycyny pracy.
A to nasze źródło wszelkiego rodzaju dóbr. Możemy tutaj nabyć niezbędne nam jedzenie oraz słodycze. Wspaniały sklepik, spółdzielnia Ciacho.
W naszej szkole odbywa się wiele imprez kulturalnych. Dzisiaj obchodzimy pierwszy dzień wiosny połączony z Dniem Kobiet. Chcieliśmy wam pokazać, jak wygląda przykładowa akademia.
Miasto kobiet wciąga mnie.
Mistrzostwa Polski w zapasach i inne imprezy o dużym znaczeniu odbywają się tutaj dość regularnie.
Nasza szkoła to także możliwość rozwoju fizycznego.
Na jakie zajęcia uczęszczacie?
Ja trenuję obecnie koszykówkę.
A ja siatkówkę. Jak oceniacie poziom zajęć? Czy możecie się tam rozwijać, samodoskonalić?
Poziom jest naprawdę wysoki. W naszej szkole odbywają się co roku dwa rodzaje zawodów, licealiada. Pierwszy etap u nas, takie derby Włodawy, mecz pomiędzy Modrzewskim a, a Kościuszką. Dalszy etap Chełm, a później w Białej Podlaskiej oraz zawody o puchar rektora M C S na halach akademickich.
Porozmawiajmy teraz z Krystianem. E, jakimi osiągnięciami możesz się pochwalić?
W dwa tysiące dziesiątym roku zdobyłem Mistrzostwa Polski i także w okresie wakacji reprezentowałem Polskę na Mistrzostwach Europy.
Wow, super. Zapewne korzys- y, przygotowanie się do tych zawodów kosztowało cię wiele wysiłków. Czy szkoła ci jakoś w tym pomogła?
No, na pewno nauczyciele pomagali. Dużo zasługuję trenerom, którzy wkładali we mnie bardzo dużo wysiłku. Spędzałem dużo czasu poza domem, na obozach.
Słuchaj, moim zdaniem bardzo ważną rzeczą w szkole jest atmosfera. Jak oceniasz atmosferę w naszej placówce?
Myślę, że jest dobra, tam w porządku.
Dzień dobry, nazywam się Sylwester Protas. Jestem mistrzem Polski, wielokrotnym wicemistrzem Polski w kickboxingu. Tutaj w szkole mamy sekcję kickboxingu, która działa prężnie od sześciu lat. Nasi wychowankowie to mistrzowie Polski, wicemistrzowie Polski w kickboxingu, w Tang Soo Do. Do naszych takich największych sukcesów należy brązowy medal Krystiana Szewczyka na Pucharze Świata na Węgrzech, parę medali Łukasza Szewczyka, też w międzynarodowych turniejach. Zapraszam wszystkich uczniów, którzy tutaj przyjdą do szkoły, którzy chodzą do szkoły na nasze zajęcia.
Jeśli mieszkacie poza Włodawą, zawsze możecie zatrzymać się w internacie. Ostatnio nasi koledzy, koledzy z internatu pożegnali zimę tradycyjnie topiąc marzannę. A jemu to chyba coś się pomyliło.
Przeprowadzimy teraz wywiad z Natalią, która uczestniczyła w olimpiadzie biologicznej na szczeblu ogólnopolskim.
Pierwszym etapem właśnie tej olimpiady biologicznej było przygotowanie pracy badawczej. Ja osobiście pisałam na temat hub drzewnych. Uważam, że było warto. Moja praca została wyróżniona spośród chyba stu pięćdziesięciu prac z województwa lubelskiego.
O, kogo widzę? Przecież to Krzysiek Lach. Nasz wspaniały nie tylko matematyk, ale także lingwista.
Udało mi się dostać do finału konkursu Deutsch macht Spaß. Za udział w tym konkursie i dostanie się do etapu finałowego przysługuje mi indeks na college w Chełmie.
Teraz zajrzymy na lekcję przysposobienia obronnego. To jedno z najciekawszych zajęć.
O, dzisiaj szykuje się coś naprawdę interesującego.
Zrobił jakiś błąd na strzelaniu z wami, to wasi rodzice, wiecie, co ze mną zrobią?
W naszej szkole już od dłuższego czasu funkcjonuje projekt Imposterum.
No, sam pomysł na projekt pojawił się w czerwcu zeszłego roku, kiedy to młodzież holenderska przyjechała do nas na wymianę młodzieży. No i tam zaproponowali nam współpracę. Oni zajmowali się już wcześniej takim projektem Młodzi dla Sobiboru. Warto, warto także wspomnieć, że w ramach działania naszego projektu w grudniu zeszłego roku pojechaliśmy do Holandii, do naszych przyjaciół holenderskich. Mogliśmy, mieliśmy okazję zwiedzić, zwiedzić kraj, zobaczyć stolicę i inne ważne ośrodki miejskie.
Jako następny punkt naszej podróży chciałbym zaprosić do obejrzenia laboratorium językowego.
Okay, let's Maciek talk about your dialogue.
Mm,
Maybe one situation, choose one first one.
Rozmawiamy teraz z Przemkiem, który jest przewodniczącym samorządu szkolnego. Przemek, jakie imprezy organizujesz samorząd w naszej szkole?
Y, oczywiście zaczynamy we wrześniu od, od trzęsin klas pierwszych, jak, jak, jak to musi być, bo bez tego nie zobaczymy, kogo mamy w naszej szkole. Później y, oczywiście jakieś Mikołajki, Andrzejki, y, Dzień Kobiet, Dzień Wiosny i różne takie imprezy, pożegnanie maturzystów również uczestniczymy.
Na ścianie za mną widzicie tabla. Świadczą one o niebywałej rodzinnej atmosferze w każdej klasie. Każda z, z klas chce pozostawić po sobie pamiątkę, na, która zostanie powieszona na ścianie szkoły. Ciekawą rzeczą i taką pewną naszą rozrywką jest odszukanie swoich znajomych na, e, na ścianach, a także na przykład nauczycieli, którzy kiedyś uczyli w naszej szkole.
Nasza szkoła przystosowuje się także do potrzeb osób niepełnosprawnych. Widzicie, tynk jeszcze nie wysechł, winda nie właśnie montowana. Mam nadzieję, że niedługo ruszy i każdy będzie mógł swobodnie poruszać się po naszej szkole. Jak widać, mamy automat do kawy. Możemy skosztować pysznej kawy, herbaty, szejków lub czekolady. Bartku, tak w zasadzie to co to jest?
Jest to model wykonany przeze mnie pierwszego polskiego satelity naukowego, Bright. Ma wymiary dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów i waży niespełna siedem kilogramów, co czyni go nanosatelitą. O wszystkim tym mówiłem na konkursie astronomiczno-astronautycznym. Zaraz, przecież ty też tam byłeś.
No racja, byłem, mówiłem o Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Tomku, cześć. Na jaki temat miałeś referat?
Głowice planetarne jako kosmiczne laboratoria.
Kurczę, skomplikowane. E, ale zająłeś drugie miejsce. Tomek będzie reprezentował naszą szkołę na ogólnopolskim seminarium w Grudziądzu.
Tomku, widzę, że masz gitarę. W tym momencie warto wspomnieć, że nasz kolega jest utalentowany naprawdę wszechstronnie, w tym także muzycznie. Cześć Przemku.
No cześć.
Słuchaj, słyszałem, że masz niesamowite osiągnięcia.
Zostałem laureatem e, Olimpiady Geograficznej e, w tym roku, która odbywała się w naszej szkole. E, No i muszę powiedzieć, że podczas drugiego etapu, który odbywał się, to moja prezentacja była najlepsza. Oczywiście była tutaj e, pomoc e, także mojej e, nauczycielki od geografii, pani Jadwigi Stadnik.
Nasz kolega Grzesiek zaprezentuje nam teraz działanie tablicy multimedialnej. Naprawdę świetna rzecz.
W tej chwili znajdujemy się w sali informatycznej, w której odbywają się zajęcia E C D L. Jak widzimy, pracownia jest dobrze wyposażona, a uczniowie chętnie uczęszczają na dodatkowe zajęcia. Za mundurem panny sznurem. Każdy, kto chciałby pracować w policji, Straży Granicznej czy Straży Pożarnej, powinien udać się do naszej szkoły.
Na Grand Dobra, wsiadamy. W tej chwili? Lecimy.
Znajduję się na warsztatach szkolnych i wyczuwam z sali numer sześć jakieś niesamowicie smakowite zapachy. Czy możecie mi przybliżyć, co teraz robicie, z jakiej jesteście klasy?
Jesteśmy z klasy drugiej technikum gastronomicznego. Dziś mamy praktyki, które odbywają się raz w tygodniu. Uczymy się w szkole zawodowej, jest też zawodówka dwuletnia.
No i tak to wygląda. Mamy teraz tutaj właśnie praktykę.
Z tego co widzę, to macie już niesamowite umiejętności. Jesteście zadowoleni z wyboru szkoły?
Bardzo jesteśmy zadowoleni. Umiem bardzo dużo, nauczyciele są bardzo wykwalifikowani i miejmy nadzieję, przyda nam się to w przyszłości.
Odwiedźmy także inne pracownie zespołu szkół zawodowych.
Klasa technolog robót wykończeniowych jest to klasa ogólnozawodowa. Uczniowie uczą się stolarstwa, murowania, tynkowania, układania glazury, terakotni, wszystkiego, co związane ogólnie z budownictwem.
Pracownia samochodowa jest wyposażona doskonale. Te pojazdy zostały wykonane przez uczniów
Nasza szkoła pomieści wiele i wielu.
zdolnych i zagubionych,
Pracowitych i leniwych.
statecznych i całkiem szalonych.
Takich właśnie reprezentują kwiaty składające się na wieniec na naszym sztandarze.
Wszystkich zapraszamy. Wszystkich powitamy z radością.